Zbliża się 210. rocznica bitwy pod Raszynem. Na przedpolach stolicy doszło do starcia austriacko-polskiego. 19 kwietnia 1809 roku z samego rana w okolicy wsi Raszyn u zbiegu dróg z Krakowa i Wrocławia rozpoczęła się bitwa. Austriacy mieli znaczną przewagę liczebną. Bardzo zacięta bitwa trwała cały dzień. A słynna była między innymi z tego, że w kluczowym momencie kontratak poprowadził osobiście książę Józef Poniatowski, naczelny wódz Armii Polskiej. W następstwie bitwy Poniatowski wycofał się do Warszawy i po burzliwej naradzie z generalicją zdecydował się oddać stolicę arcyksięciu Ferdynandowi, a samemu udać się do Galicji. Przyszłość dowiodła, że taktyczny odwrót ze stolicy był słuszny. Po zajęciu Warszawy Austriacy nie mieli dość sił, by zdziałać cokolwiek więcej w księstwie. Poniatowski zaś zajął część Galicji i prowadził werbunek na tych terenach, dzięki czemu podczas zawierania traktatu w Schönbrunn KsięstwoWarszawskie powiększyło się o 50 tysięcy kilometrów kwadratowych zaboru austriackiego. Prezentowana z tej okazji praca, dostępna w antykwariacie, to ciekawa litografia z 1913 roku pod tytułem Książę Józef na Grobli Raszyńskiej w dniu 19 kwietnia 1809 roku według obrazu Wojciecha Kossaka. Ciekawostka z podpisu pod litografią wynika, że ta litografia była prezentem Towarzystwa Przyjaciół Sztuk Pięknych w Krakowie dla jego członków właśnie w 1913 roku. Zapraszamy na stronę www.atticus.pl do działów książki i inne obiekty polskie do 1945 roku, ryciny, napoleonica, ikonografia, propozycje na prezent.